Siema mordeczki, z tej strony JANEXOWSKI, a to jest Five Nights at Freddy's numer jeden. I zanim będziecie pisali w komentarzach, że JANEXOWSKI to już nie jest modne, JANEXOWSKI, po co to nagrywasz, JANEXOWSKI, JANEXOWSKI, to chcę wam powiedzieć, że spadła według mnie aktywność na moim, na moim, na moim YouTube'owym kanale. No i chciałem coś nagrać, a nie mam materiałów, no to jedyna opcja jest taka. Ym, z Among Usa, no może dzisiaj nagram, z Discordem się umawiałem, ale nic nie odpisali, to nie wiem. Znaczy, przynajmniej mi nie przyszło powiadomienie. Yy, I, i, i spadła, jak mówiłem, u mnie aktywność na moim kanale. No, fakt, ostatnio były, był filmik z animacji o Springtrapie, ale to... Mm, ale ja go miałem przyszykowane od kilka tygodni, ale po prostu mi się nie chciało go wrzucić. I nawet ten filmik z jumpscarem, to on był też mocno naciągany. Więc muszę po prostu coś nagrać. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie i mam nadzieję, że nie będzie żadnych, yy, nie będzie żadnych, nie będzie żadnych komentarzy typu po co to nagrywasz, weź, yy, to było modne, nie jest to już modne, było w dwa tysiące czternastym czy coś takiego, ale no spadła mi aktywność. Więc mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Od razu mówię, że ja tu jakby grałem, a wziąłem wiem, żeby was z wami to zagrać. Oczywiście grałem tak do pierwszą i drugą noc. Co tylko pierwszą no nie pamiętam, ale nie grałem jakoś całej gry, nie przeszedłem w ogóle. Bo bym miał wtedy odblokowane przecież. Okej, czekamy. Tak do drugiej, trzeciej się nic nie wydarzy, więc chyba wam oszczędzę tego bólu. Coś dziwnego się stało. Nikt się nie ruszył ze sceny z, z niczego. To nie ten głos, tylko tu ktoś chodził. Tu panie słychać było.
Okej. Dobra, czekamy na trzecią już. <clears throat> Oprócz tego nic się nie działo przez ten czas, kiedy wam zatrzymaliście się, nie zanudzili, więc nic was nie ominęło. Pierwszy raz miałem takie tupanie, więc teraz się nie bardziej niż obawiam, tylko się stresuję, bo oni, Bonnie, Chica albo Freddy to nie byli, Foxy też nie. Kto jest jeszcze z FNAFa jeden? Golden Freddy, ale on nie chodzi. Nie wiem. Może mi się zdawało. Albo to takie efekty specjalne. Dobra, dawajcie trzecią. No właśnie, trzecia. Myślę, że tu się ktoś teraz uaktywni. To chyba Bonnie tym razem było. Dobra, tym razem to był Bonnie. Okej. Słyszę teraz te kroki dosyć często, więc się obawiam. Nie są Bonniego, na, na pewno to nie są Bonniego. Wiem, że niby nikogo tu nie ma, ale no te kroki trochę się stresuję. Już nie chodzi o to, że nie przejdę gry, tylko że nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, że te kroki właśnie słychać. Dobra, Chica jest tu, Freddy tu. Mamy ich wszystkich na oku na początku. Było pięćdziesiąt procent i czwarta. Czwarta, jej. Uuu, Chica.
Chica, Chica. O, dobra, Bonnie jest tu. Piąta i będę miał czterdzieści. Pod drzwiami. Piątą, dawajcie. Okej. Nic nie robimy. Żadnych kamer. Nic. Ja zawsze tak robię w pierwszej nocy. No właśnie, bo no spokojnie mam trzydzieści procent. Więc na spokojnie, ale zobaczę kamerę czy coś. Trzeba to wszystko teraz... No właśnie. No właśnie. Foxy może zaraz wybiegnie. Ja go tam nie chcę sprawdzać. Bo Chica nadal stoi. Nadal. Chyba ktoś podszedł do drzwi albo odszedł. Dobra, mamy to. Noc druga. Będzie teraz ciężej. Na pewno już się nie będę mógł zamknąć od piątej, bo już nie będę miał nadzwyczajniej w świecie energii. Tu trzeba już wszystko na spokojnie.
Mam pewną taktykę, nie wiem, czy mówiłem. Jak mówiłem, to się powtórzę. Mm, że na, raz na kilka sekund patrzę w drzwi. No i raz na kilka sekund na kamerę. Właśnie, są tutaj. Szybko Foxy'ego zobaczymy. Póki ich nie ma, nie będę sprawdzał drzwi, bo to marnotrawstwo tylko będzie. No, ta druga też nie jest jakaś mega ciężka. Nie, nie ukrywajmy. No właśnie, już uciekli. Chica. A. Wow. Nie wiem, gdzie jest Bonnie. To mnie przeraża. Dobra, bo nie jest tu. Czy jest tu? Pierwsza. A oni już szaleją. No tak jak myślałem. Chica nadal tu jest? Jest. Freddy sobie stoi. Dobra, Chica stoi. Stoi pod naszymi drzwiami, prawda? O, no dobra, no nie mamy na razie. Ona się poruszyła?
Dobra, bo nie jest tu, nie marnujemy. Jest dobrze na razie. Dobra, bo nie jest tu. Foxy. Nie. Miki. Dobra, jest tutaj. Dobra, trzeba to oszczędzić. O. Bonnie, nie strasz. Teraz trzeba się posłuchać. Wow. On teraz jest pod naszymi drzwiami, więc nie otwieram ich. Uuu, czyli tak można to sprawdzać. Wali drzwi, drzwi ktoś? Dobra, nie. Trzy. Słabiutko z baterią. Dobra, to jest tu. To jest tu. Jest tu. Słabiutko z baterią, nie wytrwam.
Trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, dwa, trzy, jeden, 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 dwa, trzy, trzy. No właśnie. Piąta. Pirat się obudził, Foxy. Mam taki pomysł, ale trzeba liczyć teraz na farta. Tylko na farta. Tylko i wyłącznie na farta. Bo może Freddy nas zaatakuje, a on może melodię dać krótszą albo dłuższą. Liczę na to dłuższą, bo brakuje kilku, kilkunastu milisekund. Tylko Freddy może nas teraz zabić. Hm. Chyba tylko. Dobra, dłuższą. Teraz czekamy na farta, na farta. Tylko fart nas uratuje. Jest! Wiedziałem, wiedziałem. To było dobre. Uff. Trzecia noc. I tu się zaczynają schody. Zrobimy taką taktykę. Tu raczej Fox.
Fajnie, wiem cię. Słabo mnie zawiesił. Nie no, jak na mój poziom. Jak na szóstą klasę to dobrze. Już to się ruszył. Wow, ale przebłysk. Patrzyłem, że trzecia noc jest... W trzeciej nocy naj, najwięcej jest szans na spotkanie Golden Freddy'ego. Ale osobiście nie chciałbym go spotkać. A tak, w trzeciej pamiętam, że gdzieś czytałem, że to Chica jest tak najbardziej aktywna od pierwszej, od dwunastej do drugiej. Trzeciej. Może to przejdę. Okej. Teraz ładnie z baterią rozwodzić to. Pierwsza w nocy, dobrze. Jest dobrze. Foxy nie. Jest bardzo dobrze. Bateria no spada. Dobra, Chica w kuchni. Wow. Foxy, weź. Nie jest zdolny do tego. Wierz mi. Foxiarz. Jak mówiłem, Foxy nas dzisiaj pownerwa. I mam nadzieję, że nie przegram tej gry.
I?
I...
Gdzie jest?
O, teraz trzeba tu się skupić mega.
Wow. Zmienił lokację. Dobra. Freddy jest tu. Na razie jest wszystko dobrze. Oprócz, bat- oprócz z baterią. I wybaczcie, że tutaj ktoś wszedł, ale nie mieszkam też sam. Więc wiecie, jak to jest. Pierwszy sen. Trzecia i pięćdziesiąt procent. Na razie nie patrzyłem na drzwi. No tak jakoś. Chica stoi przy drzwiach. Bonnie chyba czeka tu, bo wiem, że tu musi przebiec sobie Foxy. Słaby z baterią. Jest. Zniknął nam nasz ulubiony Bonnie. Czwarta. Janek nie zwal. To mi ciągle chodzi po głowie.
Nie wytrwam, to noc jest. Oni. Foxy jeszcze mi wybiegnie. Nic nie robi. dziesięć procent. No. Znowu Freddy zmienił lokację. dwa procent zebrało. sześć procent. Oby mi się szybko rozładowała. To Chicken nie może chyba zabić. I znowu liczymy na farta. Oby mi nie mogła. Rozładuj się! Rozładuj się! Chyba że mi zabierze i ona mi wyskoczy. To też może tak być. Bum. Czekamy na farta. Fu. Ja. Ale dobra. Dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. I co? A, zamieszczę, zamieszczę w opisie link do Discorda. Wbijajcie, może dzisiaj wleci jeszcze odcinek z Among Us. Właśnie dzięki Discordowi. I co? Siema!